Cześć akwaryści. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wpuszczam gupiki i inne ryby do mauzerów. Część szklarni to warzywka, zobaczcie tutaj, rzodkiewka, pomidorki, a drugą część przeznaczyliśmy na rybki. No i tutaj chodźcie, pokażę Wam, co mamy. Mamy 5 mauzerów. 5 mauzerów, one już stoją tutaj jakiś tydzień, woda się nagrzała, odstała. I do pierwszego kosza wrzucimy gupiki albino platinum, moje ulubione. I jest trochę samic koi albino, jeden samiec koi wagtail. No i teraz chodźcie tutaj. Zobaczcie, pierwszy mauzer. Dostałem parę roślinek od mojego kolegi akwarysty Huberta Ziętka. Więc te rośliny rosną. Tu będzie kostka napowietrzająca, która będzie napowietrzała ten mauzer. Żadnej filtracji nie będzie oprócz rogatka. I teraz kosz. W tym koszu będą te ryby. Tak, możecie zapytać, po co jest ta butelka. Tą butelkę stosuję, jak wrzucam granulat, żeby nie opadał na dno, więc on zostanie w butelce, a ryby mogą wpłynąć sobie do tej butelki i to jest taki karmnik, więc wkładamy kosz tutaj do mauzera. Zaraz go przyczepimy. Zobaczcie. Później to oczywiście mocniej przykręcę, na potrzeby filmu Wam tak to mniej więcej pokażę. A później, żeby to nie odpadło, zrobimy to trochę mocniej, przykręcimy. Dobra. O, mamy kosz. Chodź, Natan. Puścimy rybki?
Ja proszę.
Ręką? Nie, nie można ręką, trzeba siatką łapać ryby. Chodź.
Co?
Tata weźmie wiadro i przelejemy tutaj do pojemnika, dobra? Chodź, usiądziesz na górę, to będziesz wszystko oglądał. Chodź. Siadaj, tylko nie wpadnij. Siadaj. Siedzisz?
Tak.
No i zobaczcie, tutaj właśnie o, tak. I w koszu mamy właśnie już samice gupików, limie perugie i mieczyki koi. Woda jest ciepła, na zewnątrz dzisiaj było 28 stopni. Tutaj to mocniej drutem jeszcze dokręcę, żeby kosz nie odpadł, ale już ryby mogą być. Będę je karmił żywą dafnią, cyklopem. Oczywiście będę dorzucał też granulat tutaj do tego karmnika.
No i zobaczymy, co będzie po wakacjach. Myślę, że te ryby tutaj spokojnie mogą być do końca października. Dobra, to by było na tyle. Pokazałem Wam mniej więcej, jak to wygląda. 5 mauzerów, wszystkie będą zapełnione rybami. No i to tak będzie na wakacje. A my się teraz żegnamy. Pomachasz, Natan? Pa, pa!